The Chinese in particular are buying a lot of crude and putting it into storage.
The Chinese are buying not because their economy is booming, it's primarily for stockpiling.
Chiny to państwo, które przez dekady rosło w siłę. Dziś szykuje się na coś, czego świat jeszcze nie do końca rozumie. Pekin w ciszy, bez wielkich deklaracji, przygotowuje się na kryzys, który może mieć globalne konsekwencje. Zaczęło się od informacji, że chińskie koncerny naftowe Sinopec, CNPC czy CNOOC zwiększają pojemność magazynową ropy naftowej o 169 miliardów baryłek.
This year, China has been consistently buying more crude than it needs to supply its downstream sector and socking away the additional into storage, sometimes as much as a million barrels per day.
Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Celem jest stworzenie zapasów, które pozwolą przetrwać całe pół roku bez dostaw z zewnątrz. Około 2 miliardów baryłek ropy. Dla porównania amerykańska rezerwa strategiczna to zaledwie 404 miliony baryłek, a Stany Zjednoczone są jednocześnie największym producentem tego surowca na świecie. Ten chiński projekt nie jest przypadkowy. To bezpośrednia odpowiedź na zmieniający się świat po rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Wtedy Pekin zobaczył, jak sankcje mogą odciąć całe gospodarki od kluczowych źródeł energii. I choć oficjalnie Chiny zachowują neutralność, w praktyce przygotowują się na scenariusz, w którym dostęp do globalnych surowców może być ograniczony. Czy to przez sankcje, konflikt na Morzu Południowochińskim, czy kolejne kryzysy w Zatoce Perskiej. Wszystko wskazuje na to, że Xi Jinping nie wierzy już w stabilność światowego rynku energii. Dlatego Chiny inwestują miliardy dolarów w rozbudowę strategicznych rezerw, magazynów i infrastruktury transportowej. Według danych Reutersa tylko w latach 2025-2026 w 11 lokalizacjach powstaną nowe gigantyczne zbiorniki, które same w sobie pozwolą zabezpieczyć kraj na 2 tygodnie importu.
Even OPEC Plus didn't expect that China's crude imports still such strong in this year.
Myślę, że nawet OPEC Plus się tego nie spodziewał, że import ropy do Chin utrzyma się w tym roku na tak wysokim poziomie.
And then people start to realize, China has built a lot of oil storage during the past years.
Ludzie zaczynają sobie uświadamiać, że Chiny w ostatnich latach zbudowały ogromne zapasy ropy, więc pojawia się pytanie, jak długo to potrwa.
And then the question would be, how long will this last?
Czy Chiny będą nadal powiększać swoje rezerwy w nadchodzących miesiącach lub latach?
Will China continue to build more stocks in the upcoming months or years?
Myślę, że tak, ponieważ moce magazynowe wciąż rosną.
And I think the answer is yes, because I think the capacity is still growing.
Ale w tym szale gromadzenia ropy chodzi o coś więcej niż tylko o paliwo. Chodzi o przygotowanie się na perturbacje gospodarcze, które już majaczą na horyzoncie oraz na potencjalne zagrożenia globalne, w tym konflikt. Dlatego dzisiaj sprawdzimy, po co Chiny robią zapasy ropy naftowej i co to może oznaczać dla świata. Sprawdzimy też dla Was, co teraz dzieje się w państwie środka. Zapraszam na materiał.
Sponsorem kanału Globalista jest sklep sportowy Sportano. Z kodem GLOBALISTA10 macie 10% zniżki na całe zakupy w aplikacji Sportano do końca października. Link do pobrania aplikacji znajduje się w opisie. Zawsze uważałem, że inwestowanie wymaga dużych sum. Plany inwestycyjne XTB zmieniły moje podejście. Teraz inwestuję regularnie, nawet drobne kwoty, korzystając z bieżących trendów gospodarczych. Jeśli nie wiesz, jak zacząć, to z kodem BEDNARSKI otrzymasz dostęp do wyjątkowych materiałów edukacyjnych, które wprowadzą Cię w świat finansów. Sprawdź, jak zacząć, korzystając z linku w opisie. Na naszej stronie tuncia.pl znajdziesz prawdziwe chwile przyjemności zamknięte w słoiczkach i pudełkach. Aromatyczne herbaty, miód świętokrzyski prosto z pasieki i kremy orzechowe robione z sercem pod naszą marką Orzech. To wszystko znajdziesz także w gotowych zestawach, elegancko zapakowanych, dopracowanych w każdym szczególe. Idealnych na prezent albo po prostu, żeby sprawić sobie odrobinę przyjemności. Także zajrzyj po nasze najlepsze produkty i wybierz coś dla siebie. Chińskie przygotowania do kryzysu to nie tylko kwestia gromadzenia surowców, ale element znacznie szerszej strategii zabezpieczania się przed chaosem na rynkach globalnych. Jednocześnie droga, która ten chaos może wywołać. 9 października Chiny wprowadziły drastyczną formę eksportu swoich metali ziem rzadkich, na których opiera się większość światowych technologii. To ogromne globalne zagrożenie gospodarcze, które może zmusić Zachód do szukania alternatywnych źródeł.
Władze w Chinach dalej zaostrzają przepisy dotyczące eksportu kluczowych metali ziem rzadkich. Chińskie Ministerstwo Handlu opublikowało w czwartek kilka komunikatów, w których przedstawiono nowe regulacje dotyczące 17 pierwiastków chemicznych niezwykle rzadkich w czystej postaci, a niezbędnych w wielu produktach wysokich technologii.
The Chinese Ministry of Commerce releasing a couple of announcements this Thursday outlining new rules relating to those 17 chemical elements, which are extremely rare to find in their pure form and are crucial to many high-tech products, from loudspeakers all the way to electric cars and jet engines.
Od głośników po samochody elektryczne i silniki odrzutowe. Pekin już w kwietniu wprowadził ograniczenia eksportowe, co spowodowało niedobory w wielu sektorach na świecie.
Beijing had already put in place restrictions back in April, creating shortages in many sectors around the world.
Nowe przepisy formalizują tamte regulacje i dodają kolejne.
And the new rules basically formalize these rules and add new ones on top. In addition to already requiring government permission to export rare earths and rare earth technologies, overseas exporters using Chinese rare earth tech or products will also need to obtain a license from the Commerce Ministry.
Oprócz obowiązku uzyskania zgody rządu na eksport metali ziem rzadkich oraz technologii z nimi związanych, eksporterzy wykorzystujący chińskie technologie lub produkty oparte na metalach ziem rzadkich będą teraz musieli uzyskać specjalną licencję od Ministerstwa Handlu.
Według danych Reutersa i analityków Kpler na początku września 2025 roku łączne zapasy ropy w Chinach sięgnęły 799 milionów baryłek, co oznacza wzrost o ponad 109 milionów baryłek w porównaniu z początkiem 2023 roku. Ale to dopiero pierwszy etap. Pekin planuje dojście do poziomu 2 milionów baryłek, co odpowiada 6 miesiącom importu.
Dla porównania Stany Zjednoczone, które są największym producentem ropy na świecie, posiadają rezerwę strategiczną na poziomie około 404 milionów baryłek. Tylko w latach 2025-2026 chińskie koncerny Sinopec i CNOOC mają zwiększyć pojemność magazynową o 169 milionów baryłek poprzez rozbudowę 11 nowych lokalizacji, od prowincji Shandong i Fujian aż po Yunnan w głębi kraju. Wiele z tych instalacji to podziemne kawerny solne, odporne na bombardowanie i trudne do wykrycia z powietrza. To oznacza, że rezerwy ropy stają się częścią infrastruktury strategicznej, podobnie jak systemy obrony przeciwlotniczej czy sieci łączności wojskowej, ale sam fakt gromadzenia baryłek nie tłumaczy wszystkiego. Chińska gospodarka jest dziś w punkcie zwrotnym. Po raz pierwszy od 4 dekad wzrost PKB spadł poniżej 4%, a eksport, dotychczas główne źródło napływu walut, skurczył się w pierwszej połowie 2025 roku o ponad 8,5% rok do roku. W dodatku młode pokolenie wchodzące na rynek pracy napotyka rekordowe bezrobocie na poziomie 19,6%, a sektor nieruchomości, który przez lata generował aż 30% chińskiego PKB, znajduje się w permanentnym kryzysie.
Chiny chcą pokazać swoją siłę na arenie międzynarodowej, ale pojawiają się nowe oznaki kłopotów w kraju.
China is looking to show strength on the global stage, but there are new signs of trouble at home. The economy here is still growing, but not the way it used to.
Tutejsza gospodarka wciąż rośnie, ale nie tak jak kiedyś.
And the bigger problem is demographics, today revealing this steep decline in the country's birth rate.
Większym problemem jest obecnie demografia, ujawniająca gwałtowny spadek wskaźnika urodzeń w kraju. Rząd oferuje parom zachęty do posiadania większej liczby dzieci, takie jak ulgi podatkowe i gotówka.
The government has been offering incentives to couples to have more kids, things like tax breaks and cash.
Przywódca Chin Xi Jinping zachęca nawet kobiety do wypełniania patriotycznego obowiązku.
China's leader Xi Jinping even urging women to fulfill a patriotic duty. This is all a sharp reversal of a policy that for decades punished couples for having more than one child.
Jest to gwałtowne odwrócenie polityki, która przez dziesięciolecia karała pary za posiadanie więcej niż jednego dziecka.
Według raportu UBS z lipca 2025 roku wartość niesprzedanych mieszkań w Chinach przekracza 2,4 biliona dolarów, a firmy deweloperskie takie jak Evergrande czy Country Garden balansują na krawędzi bankructwa. W tym kontekście zapasy ropy stają się nie tylko zabezpieczeniem energetycznym, ale także polisą finansową. W razie nagłego topnięcia na rynku lub sankcji Chiny mogą sprzedawać część rezerw, by utrzymać stabilność juana i załagodzić skoki inflacji. To szczególnie istotne, bo od początku 2025 roku chińska waluta straciła wobec dolara, a napływ inwestycji zagranicznych do państwa środka spadł do najniższego poziomu od 30 lat. Jednocześnie Pekin rozgrywa globalny rynek energii z chirurgiczną precyzją. Kupuje taniej rosyjską ropę ESPO z portu Kozmino, korzystając z rabatów sięgających 14 do 16 dolarów względem Brent, a jednocześnie zwiększa dostawy z Iranu, których po porozumieniach handlowych z 2024 roku stał się jednym z głównych partnerów energetycznych Chin. Co ciekawe, rośnie również import z Wenezueli i Afryki Zachodniej, krajów objętych częściowo sankcjami USA. W ten sposób Pekin dywersyfikuje ryzyko i tworzy globalną sieć dostaw niezależną od zachodnich systemów finansowych i ubezpieczeniowych.
March to June, China has put 140 million barrels of crude oil into storage, which is a huge number, I think.
Od marca do czerwca Chiny zgromadziły w magazynach aż 140 milionów baryłek ropy naftowej, co jest naprawdę ogromną liczbą. Uważamy, że Chiny będą kontynuować budowanie swoich zapasów także w przyszłym roku.
We think China will continue to build stocks and also into next year.
W tle tego wszystkiego widać też przygotowania na scenariusz konfliktu o Tajwan. Według analizy Defense Intelligence Agency z września 2025 roku chińskie Ministerstwo Przemysłu i Technologii zaczęło testować procedury awaryjne zapewniające ciągłość dostaw paliw dla wojska i transportu, nawet w przypadku zablokowania cieśniny Malakka, kluczowego szlaku, przez który przepływa prawie 80% chińskiego importu ropy. To tłumaczy, dlaczego część nowych rezerw pozostaje w głębi kraju, z daleka od potencjalnych celów rakietowych. Zachód skupia się na sankcjach wobec Rosji i walce o utrzymanie równowagi na rynkach surowcowych. Chiny budują gospodarkę wojenną na czas pokoju. Zamiast deklaracji i konferencji, cichy, systematyczny marsz ku samowystarczalności. W tej ciszy kryje się jeden z najważniejszych sygnałów naszych czasów. Pekin przygotowuje się nie tylko na kryzys energetyczny, ale na możliwość, że globalizacja w obecnym kształcie przestanie istnieć. Jest pewna cecha wszystkich wielkich przewrotów gospodarczych i politycznych. Od kryzysu lat 70. przez załamanie finansowe 2008 roku po pandemię COVID-19. To gwałtowne skoki ceny złota. To nie przypadek, że w momentach, gdy zaufanie do waluty windującej czy rynków papierowych zaczyna się chwiać, inwestorzy uciekają do metalu, który od mileniów uchodzi za odporny na chaos. Złoto staje się wtedy lodem topniejącym wolniej niż reszta systemu.
Most central bankers want to weaken their currencies, and that usually means
Większość bankierów centralnych dąży do osłabienia swoich walut, co zazwyczaj oznacza ich dodruk, dosłowny lub w przenośni.
or literally. Gold is the only currency that can't be printed.
Złoto jest jedyną walutą, której nie da się dodrukować.
I can tell you in the mining business, you almost can't really find size any longer.
A mogę powiedzieć z doświadczenia w branży wydobywczej, że dziś praktycznie nie da się już znaleźć złota w większych ilościach, więc kiedy banki centralne próbują rozwadniać wartość swoich walut, a spółki wydobywcze nie są w stanie dostarczyć nowego złota, mamy do czynienia z bardzo interesującą walutą.
So when you have central bankers trying to debase their currencies and mining companies can't find it, you have a very interesting currency. And it's the only asset which these central banks have that isn't somebody else's liability.
To jedyny aktyw, który banki centralne posiadają, a który nie jest niczyim zobowiązaniem. Gdy posiadasz złoto, po prostu je masz. To wszystko.
When you own gold, it just is what it is.
You own.
Historyczne przykłady pokazują, że gdy gospodarka wchodzi w stan niepewności, cena złota dynamicznie reaguje. W okresie globalnego kryzysu 2008-2012 według danych Bureau of Labor Statistics PPI dla złota wzrósł w tym czasie o ponad 100%. W latach 70. po odejściu od parytetu dolara do złota i przy galopującej inflacji kurs metalu skoczył o 35 dolarów za uncję w 1971 roku do blisko 850 dolarów pod koniec tej dekady. Dziś obserwujemy kolejny tego typu moment. Cena złota przekroczyła barierę 4000 dolarów za uncję. Wzrost o ponad 50% w 2025 roku, co wskazuje na popyt inwestorów na bezpieczne aktywa w czasach rynkowej burzy. Chiny także były w ostatnim czasie jednym z tych krajów, które masowo zwiększały swoje rezerwy złota. Ten trend nie jest tylko efektem paniki, to także przeniesienie oczekiwań. Inflacja, druk pieniędzy, dewaluacja walut. To wszystko sprawia, że złoto wygląda jak realna kotwica wartości, a w zestawieniu z planami Chin na półroczne zapasy ropy ciężko się dziwić, że rynek reaguje nerwowo. Tymczasem Rosja, długie lata uznawana za wielki surowcowy gwarant, zaczyna odczuwać pęknięcia w swojej konstrukcji ekonomicznej. Najpierw sankcje, potem ograniczony dostęp do nowoczesnych technologii wydobycia i rafinacji, teraz zaś fizyczne uderzenia w infrastrukturę. W raporcie Reuters z września 2025 roku podano, że ataki dronów ukraińskich zmusiły wiele rosyjskich rafinerii do ograniczenia produkcji, co doprowadziło do braku pewnych gatunków paliw w regionach wewnętrznych terminali i stacji benzynowych.
Eksport zwykle osiąga szczyt w miesiącach zimowych, tak jak widzieliśmy zeszłej zimy i tak jak działo się w zimie wcześniej. Jednak jeśli w tym roku Rosja będzie miała opóźnienia w produkcji diesla z powodu obciążeń systemu rafineryjnego, możemy zobaczyć mniejszą ilość baryłek trafiających na rynek eksportowy. To obecnie dla nas duży znak zapytania. Oznacza to nieco niższe przychody ze sprzedaży ropy, ale prawdopodobnie niewystarczające, by zmienić zachowania w Moskwie wobec wojny z Ukrainą, aby przychody spadły na tyle.
Być może Chiny, mając na uwadze, jak rozgrywana jest aktualnie Rosja, chcą być lepiej przygotowane na przyszłość. Jeśli miałoby dojść do konfliktu o Tajwan, decyzja o budowie zapasów wydaje się być rozsądna, ale to niekoniecznie musi być przygotowywanie się na wojnę, a na potencjalne, globalne perturbacje ekonomiczne. Ciężko powiedzieć, co stoi obecnie za tym, że Chiny decydują się na takie kroki, ale pewne jest to, że nie jest to przypadek, a długofalowa strategia. Dajcie znać, co sami o tym sądzicie. Jakie cele mogą mieć jeszcze Chińczycy poza tymi, które wskazaliśmy w tym materiale? Zapraszam Was do komentowania. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.